Kolejna moja książka pod tytułem Judaszyzm. Polecam Państwu tę książkę w sprzedaży w wydawnictwie Capital Book.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Anna Mandrela, kanał Ckultura. Temat Pileckiego to taki temat, od którego mimo wszystko trudno odejść, ponieważ widzimy, że postać rotmistrza Pileckiego jest dzisiaj wykorzystywana na arenie międzynarodowej, jeśli chodzi o wizerunek Polski lub też jeśli chodzi o szkodzenie Polsce. No, dobrze, jeśli jest wykorzystywana do tego, aby pokazać Polskę w dobrym świetle, w prawdziwym świetle. Problem w tym, że z jakiegoś powodu różne wątki tej historii są zaciemniane lub nie do końca wspominane. Tutaj zachęcam do sięgnięcia po moje książki o rotmistrzu Pileckim. Na pewno w linku będzie do nich odnośnik. A co też takiego się dzieje? Otóż było głośno o tym, że ma powstać w końcu porządny film o rotmistrzu Pileckim. Ten, który powstał kilka lat temu, to był taki dokument fabularyzowany, który nie wyczerpuje absolutnie potencjału tej historii. I mówiono się jakiś czas temu, że było ogromne dofinansowanie państwa, ale miała być też chyba jakaś współpraca amerykańska na film o Witoldzie Pileckim. Szumnie to ogłaszano i w końcu rezultatu nie widać. Ktoś mi napisał, że gdzieś tam słyszał, że to, co powstało, to absolutnie się nie nadaje do puszczenia. Tutaj to nie jest moja opinia, tylko jakiś komentarz, który otrzymałam. Ja nic nie widziałam, więc nie mogę się wypowiedzieć. Natomiast kilka kwestii. Słyszeliśmy o tym, ja to słyszałam sama z ust pana Andrzeja Pileckiego, syna rotmistrza Pileckiego. Słyszeliśmy o tym, że miał taką propozycję, żeby się zgodzić na to, żeby przyznać, że jego ojciec, czyli rotmistrz Pilecki, miał żydowskie pochodzenie i wtedy świetny film byłby zagwarantowany. Oczywiście rodzina rotmistrza Pileckiego na to się nie zgodziła. No i w efekcie filmu cały czas nie ma. Czy jakiś w końcu powstanie, czy coś się wydarzy? Tego nie wiemy. Natomiast słowackim kandydatem do Oscara w tym roku był film o dwóch słowackich Żydach. Film zatytułowany Raport z Auschwitz, podtytuł Ucieczka z piekła. Taki był tytuł wersji angielskiej. Mamy różne wersje dla innych krajów. Co ciekawe, ten film o dwóch słowackich Żydach, którzy No, byli prawdopodobnie raczej w Birkenau, a nie w Auschwitz. Uciekli już pod sam koniec, a dopiero trafili do obozu w 1942 roku, więc jak już Witold Pilecki i inni Polacy przekazywali dużo informacji o obozie, no a tutaj jest takie, że tak jakby ich ucieczka miałaby tutaj być jakimś nowum. I co ciekawe, no rzeczywiście była taka ucieczka tych dwóch słowackich Żydów. Oni potem trafili do Czerwonego Krzyża, tam pewne informacje przekazali i napisali książkę, która miała tytuł Czego Dante nie widział, o tych różnych okrutnościach, które w tym niemieckim obozie widzieli, co doświadczyli. Natomiast no, film, który się okazał, to nie jest taki właśnie taki tytuł, jaki był, czego Dante nie widział, tylko taki tytuł, który można by przypuszczać, że no miała raczej związek z Pileckim, gdyż tutaj on właśnie nazywa Auschwitz piekło, mówi o ucieczce piekła, mówimy o raporcie Witolda Pileckiego. Więc tutaj się pojawia pytanie, czy ta kwestia, że jednak rodzina Pileckiego nie chciała się zgodzić na to żydowskie pochodzenie, czy to sprawiło, że teraz jednak ta narracja, ten potencjał został zastąpiony przez film o dwóch słowackich Żydach, którzy, no dodajmy, nie byli ochotnikami, bo tutaj cała historia Pileckiego opiera się na jego ochotniczym wstąpieniu do obozu. No ale właśnie to jest w świat wysyłane. I druga ciekawa rzecz, film jest dystrybuowany w Stanach Zjednoczonych, w Australii, w różnych innych miejscach na świecie, ale nie w Polsce. To też jest ciekawe, nie widziałam tego filmu, warto więc sobie zobaczyć, czy nie ma tam też jakichś wątków antypolskich, skoro nie jest w Polsce. Wracając do tego filmu polskiego, który miał się ukazać, potem była zmiana reżysera, w końcu nie wiemy, co jest z nim, na jakim to jest etapie. I tutaj no ja sama uprzedziłam profesora Żaryna, że będę o tym mówić na różnych kanałach na YouTube, więc profesor Żaryn powiedział, no to dobrze, proszę mówić. Kilka razy no, przez profesora Żaryna próbowałam no, go prosić o jakiś kontakt do ludzi, którzy się tym filmem zajmują, którzy byliby odpowiedzialni za scenariusz. I uzyskałam od profesora Żaryna odpowiedź, że film ma mieć charakter psychologiczny, a nie historyczny i ci scenarzyści nie mają W jakiejś chęci konsultacji historycznej, że ten scenariusz już mają napisany. Potem się dowiedziałam, że profesor Żaryn ten scenariusz recenzował. No ja mówię, no ale właściwie no ta moja książka to też ma wątki psychologiczne, bo właściwie książka Duchowość i charakter Witolda Pileckiego to jest jedyna książka, w której ten wątek jego religijności jest oparty i ta cała sprawa, na której mi zależało, żeby była w scenariuszu filmowym, czyli wątek jego awansów przedwojennych, że już w 1938 roku miał awans do stopnia kapitana za działalność wywiadowczą i potem właściwie otrzymał ten sam stopień za tą śmiertelną misję w Auschwitz, więc no tutaj jest cała dla mężczyzny ta kwestia, że właściwie tyle pracy, a ten sam awans, który już się miało przed wojną, ten sam stopień wojskowy. No to widać, nie ma zainteresowania tym wątkiem, co bardzo mnie dziwi, dlaczego akurat tak ważny wątek. No wydawałoby mi się, że tutaj nie ma nic niepoprawnego politycznie, dlaczego o tym nie można mówić. No w każdym razie nie przeszło to, nie udało mi się w żaden sposób z twórcami tego scenariusza skonsultować. Nie chciałam za to żadnych pieniędzy, nawet żadnego wymienienia mnie, tylko chciałam pewne cenne wątki zasugerować, żeby nie było potem, że wyszedł jakiś scenariusz nieoparty na dokumentach, a ja się nawet nie starałam skonsultować. No widać tutaj rzeczywiście jakieś zagrania polityczne, gdyż inaczej tego nie można nazwać. No i drodzy Państwo, było głośno ostatnio o konkursie z Funduszu Patriotycznego. No tutaj ja na te moje projekty, na ten fundusz się nie ubiegałam. Natomiast między innymi wygrał projekt na film Rotmistrz, czyli najprawdopodobniej o Rotmistrzu Pileckim w Fundacji Projekt Patriotyzm. Co mnie też zaciekawiło, więc chciałam poszperać, cóż to jest za fundacja. No i skoro przy tamtym scenariuszu nie udało mi się absolutnie dotrzeć do żadnego scenarzysty, to może tutaj uda mi się skontaktować. Okazało się, że ta fundacja Projekt Patriotyzm jeszcze nie ma nawet swojej strony internetowej. Strona jest w przygotowaniu. No i gdy szperałam dalej, cóż to jest, no to prezesem jest Mateusz Luśnia, który jest synem Roberta Luśni, no, który z tego co wiemy to był przyjaciel Macierewicza, ale również wykazano mu, że był współpracownikiem SB. No więc no tutaj jakby też takie no, pewnego rodzaju powiązania. No może mimo wszystko powinnam spróbować się skonsultować i zobaczyć, jaka będzie ich odpowiedź na moją propozycję konsultacji scenariusza do filmu, żeby potem, jeśli będzie po prostu brak jakiejkolwiek chęci konsultacji, móc o tym powiedzieć, co też jest no, ciekawą sprawą, można by tu jeszcze dyskutować. Notabene też w internecie widziałam ciekawy film zrobiony przez reżysera pana Wojciechowskiego, który również ubiegał się o fundusze na taki film patriotyczny i nic nie dostał. I on tam tak po swojemu sprawę komentuje po swojemu. No, może w jakimś kolejnym programie będę mogła coś więcej na ten temat powiedzieć, ale to tyle w kwestii filmu. I druga kwestia, o której gdzieś tam już wspominałam, ale tutaj też moje podziękowanie dla pana Arkadiusza Cimocha, dla Narodowych Sił Zbrojnych z Chicago, którzy zauważyli, że do szkół polskich w Stanach Zjednoczonych i do innych placówek trafiają masowo książki o Pileckim autorstwa Jacka Fairweathera. O tej książce już dużo wspominaliśmy, to było komentowane. Książka współfinansowana również z pieniędzy naszych podatników, promowana, tłumaczona na język polski przy udziale Instytutu Pileckiego. No ja tutaj też staram się być obiektywna, nie jest to w 100% zła książka, jest tam również dużo odniesień do źródeł. Problem w tym, że ma się takie wrażenie, nie wiem jak to jest w tej wersji w języku polskim, bo czytałam wersję angielską potem jak się ukazała, że Pilecki jest jedynym takim pozytywnym bohaterem na tle Polaków antysemitów, którzy mordowali Żydów w Powstaniu Warszawskim. W ogóle książka o Polsce na rynek zagraniczny i o życiu Pileckiego nie rozpoczyna się od kluczowego problemu, od tym, że gdy Pilecki się urodził, Polska nie była niepodległym państwem, była pod zaborami. On jako wnuk powstańca styczniowego urodził się na terenach mroźnej Rosji, w Ołońcu. Jak potem rodzina walczyła o polskość, jak trafił do Wilna, gdzie brał udział w polskim harcerstwie, jak walczył z bolszewikami. Tych wątków w książce nie znajdziemy. Książka zaczyna się w momencie, gdy Witold Pilecki ma już rodzinę i dzieci, gdy jest już dorosły i pierwszy taki wątek, że tam w okolicy gdzieś Polacy rzucali kamieniami w okna żydowskiego sklepu. No więc widzimy, Jaki tutaj jest niestety no, duch tej książki, no, mimo że gdzieś tam fragmenty oczywiście muszą być pozytywne, bo to jest taka strategia, że niby coś jest patriotyczne i promujemy patriotyzm, ale wciskamy kilka wątków antypolskich, więc to jest taka strategia wrzucania trucizny do dobrej zupy, do dobrego opakowania i wszyscy myślą, że zrobiliśmy coś no, patriotycznego, a tutaj jednak taki jest przekaz, o czym Polonia amerykańska głośno mówi i pan Arkadiusz Cimoch zdecydował się, żeby te książki były po prostu wycofane z tej szkoły. Zamówił za to moje książki Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. No i tutaj dwa są te wątki kontrowersyjne. Jeden kwestia działalności wywiadowczej Witolda Pileckiego, która nie wiadomo z jakiego powodu ma być tabu i niepoprawna politycznie, że nigdy aż tak bardzo nie podkreśla, a to jest kluczowe, żeby cały wątek Pileckiego zrozumieć. A drugie to sprawa, wobec której teraz toczy się rozprawa sądowa. Otóż opisana przeze mnie historia Wacława Alchimowicza w książce Kto zdradził Witolda Pileckiego. Przypomnijmy, w wielu publikacjach Wacław Alchimowicz, jak i Leszek Kuchciński, ale tutaj głównie rodzina Wacława Alchimowicza ubiega się o swoje prawa. Byli bezpodstawnie, ponieważ nie ma na to podstaw w dokumentach, oskarżani o udział w aresztowaniu rotmistrza Pileckiego. Ja w swojej książce wykazuję, że Wacław Alchimowicz, chociaż w tamtym czasie był pracownikiem MBP, to on przekazał najwięcej cennych informacji do podziemia o sfałszowanym referendum, o sfałszowanych wynikach wyborów. Został za to aresztowany, skazany na karę śmierci, wyrok wykonano w procesie bez obrońcy. No mimo to w innych książkach panuje narracja, że on miał się rzekomo przyczynić do aresztowań. Gdyby to było podparte jakimś chociaż jednym dokumentem, ale ja mam dokumenty przeciwko tej tezie, tak jeśli spojrzymy na to na logikę, a tutaj no, za tą tezą jakieś jedynie domysły i rodzina zdecydowała się walczyć, no żeby nie walczyć z jakimś patriotycznym wydawnictwem, które może być Bogu ducha winne, to Zdecydowali się na proces z Gazetą Wyborczą. No chociaż tutaj jest, tak jak mówię, walka o prawdę, więc tutaj no nawet nie chodzi o to, czy wydawnictwo patriotyczne, czy nie, tylko chodzi o no, dochodzenie swoich racji, ponieważ w szeregu miejsc no, to były oszczerstwa na tego człowieka. I świadkami po stronie wyborczej okazali się, zostali wezwani na świadka pan Tadeusz Płużański i pan Tomasz Łabuszewski. Pan Tadeusz Płużański jeszcze się nie stawił już dwa razy, może się w październiku stawi na kolejnej rozprawie. Pan Tomasz Łabuszewski nie słuchałam, bo ja też zeznawałam jako świadek, nie mogłam słuchać zatem, co mówi druga strona. No ale on cały czas twierdzi, że Wacław Alchimowicz się przyczynił do tego. Ja podaję argumenty za tym, że się nie przyczynił. Tutaj kluczowe informacje znajdą Państwo w mojej książce na ten temat. Kluczowe informacje, ponieważ ważne jest też, że tutaj historycy nie wspominają o takich postaciach jak na przykład Stefan Guz, która jest tutaj ważna, i również u mnie jest opisana postać Tadeusza Płużańskiego, która jest taką postacią niepewną, ponieważ dużo dokumentów na jego temat zostało zniszczonych, no ale też ta jego kariera późniejsza, już po wyjściu z więzienia, no to jednak jest to kariera kogoś, kto bardzo szybko się ustawił, nawet jeździł do Moskwy wykładać w Instytucie Ateizmu, więc różne takie nieznane dokumenty na ten temat przedstawiam. No i to też jest niepoprawne politycznie, przyczyniło się no, do tego, że te moje badania są marginalizowane. No ale jak mówił Mackiewicz, tylko prawda jest ciekawa, należy więc zatem badać dalej ten temat, jak i inny, i nie poddawać się. No i to tylko też tłumaczy, dlaczego tak warto działać niezależnie, nie wejść w jakąś poprawność polityczną, która by wymusiła taką, a nie inną narrację. To tylko tak, żeby uzmysłowić, że badania historyczne, no jeśli je tworzymy niezależnie, to ma to jakąś szansę, ale bardzo często niestety tutaj polityka chce ingerować w to, w jaki sposób coś jest napisane. Mamy tematy tabu, na przykład chociaż już się mówi coraz więcej na przykład o Dmowskim, to jednak gdzieś tam nawet Tematem tabu wśród tych wielkich inicjatyw dotyczących ruchu narodowego, to tematem tabu jest mówienie o tym, jak narodowcy w tamtym czasie walczyli z sanacją, jak krytykowano Piłsudskiego, więc o ile już coś się mówi o Dmowskim, to wciąż takie ruszanie tematu krytyki sanacji Piłsudskiego jest tematem tabu. No, badajmy historię rzetelnie, mówmy o wszystkim, niezależnie od poprawności politycznej. No, taki jest mój apel, więc jeśli chcieliby Państwo te wszystkie zawiłości rozwikłać związane z tym, jak doszło do aresztowania Pileckiego, zachęcam do mojej książki, bo jeszcze raz mówię, to nie jest moja opinia, to są po prostu w dużej mierze przedstawione dokumenty z archiwum IPN na ten temat. A ja bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Również odsyłam na swój kanał, gdzie trochę informacji na ten temat. Zachęcam do odwiedzenia sklepu Capital Book, tam moje książki i inne książki, które rozświetlają te różne zawiłości naszej historii. Serdecznie dziękuję.
Kolejna moja książka pod tytułem Judaszyzm. Polecam Państwu tę książkę w sprzedaży w wydawnictwie Capital Book.